Co robi Marian?
Co robisz, Marian?
Stoję.
Stoi.
Ale w szafie czy obok szafy?
Ale w szafie czy obok szafy?
W szafie.
W szafie.
Dobra, jedziemy dalej.
Przyjąłem.
A co to za opierdalactwo się uprawia?
Co to za opierdalactwo się uprawia?
Nie, to musi brzmieć, co to za opierdalactwo się uprawia!
Co to za opierdalactwo się uprawia?
Nie, bardziej nacisk na opierdalactwo!
Co to za opierdalactwo się uprawia?
Opierdalactwo! Z innym akcentem!
Co to za opierdalactwo się uprawia?
Lactwo!
Co to za opierdalactwo się uprawia?
O tak, dobrze!
Co to za opierdalactwo się uprawia?
Przepraszam bardzo, ale ja dzisiaj napisałem dwa update'y, 4 piksele, dwa helpdeski, poprawiałem jeszcze ergonomię serwisu, którą można zobaczyć tutaj, więc proszę bardzo zejść mi z dupy.
A ja właśnie wysyłam teraz mail do prezesa ze skargą, że kierownictwo nie płaci od 4 miesięcy pensji pracownikom.
Wyłączaj mu kompa szybko!
Jest.
Obawiam się, że ja tego samego maila wysłałem 2 godziny wcześniej, także powodzenia.
Piątka, Grzesiu.